Czas na ukoronowanie turnieju, czyli finałowe starcie. Witamy serdecznie i cieszymy się, że są Państwo z nami. Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski, zapraszamy. Na ten mecz warto było czekać, bo finały często wspomina się nawet po kilku dekadach. Zastanawiamy się, czy taki właśnie będzie dzisiejszy finał UEFA Europa Conference League. Ale to będziemy wiedzieć po ostatnim gwizdku. Drużyna Jagiellonii Białystok kontra Chelsea.
Tomku, atmosfera jest niebywała. Obie ekipy wiedzą, o co walczą. Liga Konferencji to niby najmniej ważne europejskie rozgrywki, ale myślę, że oba kluby dziś dadzą z siebie wszystko.
Wychodzi na pozycję. Fantastyczna okazja na objęcie prowadzenia na początku spotkania.
No i teraz pytanie, Tomku, czy to się potem nie zemści?
Źle Jagiellonia, tracą piłkę. Co teraz wymyśli Chelsea? Palmer. Wiesz co, gdyby tak strzelił na szkolnym boisku, to teraz leciałby za płot po piłkę.
Cóż, wiadomo, prawo Pascala. Była siła, zabrakło celności.
Hansen. Jagiellonia ma miejsce na skrzydle. Pogrywa piłkę w pole karne. Dalej groźnie, ale nic z tego nie będzie. Spalony. Jadon Sancho. Nie udało się utrzymać przy piłce. Jaga dostrzega teraz szansę w bocznym sektorze boiska. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Bardzo dobry, skuteczny blok. Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Uwaga, posyła piłkę w pole karne. Jest komu zagrać. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Tak, obie drużyny mają teraz problem z rozegraniem w środku pola. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Może im dać prowadzenie! Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. Udane wejście, traci piłkę.
Teraz przy piłce Jesus Imaz. Centruje w pole karne, ma do kogo. Tak, mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa!
Widzimy teraz, że nie byłoby tej bramki bez świetnej centry. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Zaczynają The Blues, którzy muszą teraz znaleźć sposób na defensywę rywala. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Bez problemu tu się urywa. Uwaga, to jest setka! Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Tak to powinno wyglądać w odbiorze. Jagiellonia ma miejsce na skrzydle. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Tracą piłkę, muszą znów o nią powalczyć. Jesus Imaz ma sporo przestrzeni z boku. Okazja, Jesus Imaz. Tak, proszę Państwa, piłka w siatce! Zwiększają prowadzenie, a kibice gotują się już do mistrzowskiej fety.
I na powtórce widzimy, jak znajduje się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i pewnie wykańcza tę akcję z bliska.
Na razie 2-0. Caicedo. Z tego może coś być. Uwaga, wychodzi sam na sam. O, to jest już chyba pozamiatane. 3 gole różnicy, to poważna przewaga.
Spójrzmy jeszcze raz na tę indywidualną akcję zakończoną golem. Naprawdę piękny rajd. Ręce same się składają do oklasków, a głowa od razu podpowiada, że choć solą futbolu jest gra zespołowa, to takie indywidualne popisy to piłkarski miód.
A więc mamy 3-0. Caicedo. Madueke. Może być groźnie. No i po ataku, dobra interwencja. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Będzie dobra okazja bramkowa. Dobra interwencja bramkarza.
No, same liczby mogą imponować, mówiąc wprost, całkowicie zdominowali dziś rywali. Konstruują akcję za akcją, a do tego są skuteczni. Skończy nam się tu chyba pogromem.
Udało im się złapać wiatr w żagle. Znowu są przy piłce. Cóż, chorągiewka w górze. Spalony.
No niestety, Tomku, trzeba tu było zaczekać na powrót. Przecież widać było od razu, że zagrywa na pozycję spaloną.
Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Ale czyściutko wygarnął tę piłkę. Rywale go zamykają. Colwill. Palmer. Fernandez. Mamy przechwyt. Uwaga, groźnie! Jest kolejna bramka! Powiększają przewagę do 4 goli.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Dobrze się spisuje i pewnie wykańcza tę akcję. Do bramki blisko, ale nawet z takiej odległości trzeba wykazać się skupieniem i pewnością siebie.
I po tej bramce jest 4-0. Mamy zatem potwierdzenie. Spotkanie potrwa jeszcze co najmniej 2 minuty. Palmer. Tak jest! To już koniec!